Był już w tej sali teatr dzisiaj, było kino. Od połowy marca rusza jako systematyczne kino studyjne pod bardzo historyczną nazwą Orzeł. A teraz będzie koncert i to taki poważny koncert. Na zapleczu już kryje się grupa Dubska, która ma bardzo bydgoskie korzenie, a przypomnę tylko, że hasło naszego trzydniowego otwarcia M C K to właśnie tu Bydgoszcz, czyli krótko mówiąc szukamy naszej bydgoskiej siły kulturalnej. Ja więcej mówić nie będę, przed nami Dubska.
Witam wszystkich. Cześć, cześć, cześć! Na początek zagramy dosyć starą piosenkę o spacerach po mieście.
Zion, that's all we need is fire to feel it higher and higher, like on a Richmond Zion. Crazy kids of Zion, got you keep on fire, to feel so high and higher, like on a Richmond Zion.
No jeśli chodzi o mnie na przykład, to ja na, na scenie się dzisiaj czułem bardzo dobrze. Warunki były wyśmienite. Można powiedzieć, że każdej kapeli bym życzył właśnie takich warunków. W monitorze było wszystko doskonale. Było słychać, że sala, sala akustycznie jest, jest super przygotowana. No i, no i co mogę powiedzieć? No, no, no i super, podoba mi się to miejsce, nie? Na początku jak ty przyszedłem, tak te kolory trochę były tak szarawe i nie ten, ale później jak się to wypełni ludźmi, to, to nabiera wszystko, nabiera to wszystko sensu, nie? Także to jest okej.
Tak, teraz ja coś powiem, bo on ciągle gada, on gada i gada, on nie przestaje w ogóle. No ja powiem tylko tyle, że jeszcze mi się tutaj podoba to, że, o, że tam są te krzesła, tutaj jest trochę miejsca, że ludzie mogą tańczyć, że nie jest tak typowo jak w niektórych domach kultury. A jeszcze się składają do tego. No to w ogóle super, znakomicie. Na Panu Kleksie byłem tutaj pierwszy raz podobno w życiu w kinie. Mój ojciec mówi, że to był pierwszy raz, ja tego nie pamiętam.